Oglądasz vloga, w którym ja jako zewnętrzny konsultant wchodzę do firmy i pomagam ułożyć dział marketingu, który według prezesa po prostu zbiera tylko lajki i nie istnieje w strukturze firmy, ani nie potrafi pokazać, jakiego działania przekładają się na biznes, ani nie ma takiego posłuchu w ramach organizacji i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie to jesteśmy w momencie, bo to już jest któryś odcinek, więc polecam, żebyś obejrzał poprzednie, jeśli ich nie widziałeś i zaczynasz od tego konkretnego. Dużo się działo. Dużo się działo, więc polecam, żebyś obejrzał poprzednie. Dzisiaj pójdziemy dalej z audytem, bo jesteśmy na etapie, w którym prezes zarządu co do zasady jest zdecydowany na to, żeby ze mną współpracować. Gdzieś tam się poznaliśmy. Natomiast ja, żebym miał pewność, czy jestem w stanie dowieść to, co, to, co teoretycznie można zrobić, czyli ułożyć ten dział, no to muszę dobrze poznać firmę. Poznać firmę tak na razie jeszcze rękami prezesa, bo jeszcze na tym etapie nie wchodzę, nikt mnie nie zna. Poza, poza po prostu prezesem, czy tam ewentualnie zarządem. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy sobie o audycie strategii biznesowej. Tam ciekawe rzeczy wyszły swoją drogą. A w tym e, odcinku porozmawiamy o audytowaniu strategii marketingowo-sprzedażowej. Także mm, zaczynamy. Więc jesteśmy na etapie, w którym ja na swojej checkliście powiedziałem: OK, strategia, czy strategia biznesowa jest w porządku, nie? Ja, ja to czuję. Moim zdaniem, no przede wszystkim to istnieje, to rzeczywiście jest strategią, a nie listą życzeń, czy jakimś tam spisem celów. Ok, jest fajno, można iść. No i kolejny punkt na mojej checkliście, żebym ja po prostu zbadał, zdiagnozował, to jest strategia marketingowa, plus oczywiście sprzedażowa, chociaż jeśli ktoś w dzisiejszych czasach je rozdziela, to jest to już niebezpieczny symptom, więc ja podkreślę, że trochę strategia bardziej marketingowo-sprzedażowa, bo to się przecież musi przenikać. No i w jaki sposób ja to, ja to badam? Oczywiście, że badam to w taki sposób, że rozmawiam z prezesem zarządu. Yy, Swoją drogą ciekawe, czy jak będzie dalej te odcinki kręcił, to czy w końcu ten mój kunszt malarski wzrośnie i czy, czy prezes zarządu będzie w końcu wyglądał inaczej niż kółko jako głowa i trójkąt jako postura. Mam nadzieję, że to będzie też ewoluuje, ale zobaczymy. Także oglądaj do końca tą serię, te trzysta sześćdziesiąt pięć dni, żeby być świadkiem, jak się rodzi drugi Matejko i tak dalej. E, cały czas tylko rękami prezesa zarządu audytuję tą sprawę. No i w jaki sposób ja to robię? Bardzo prosto, bo mi na tym etapie jest potrzebna jedna bardzo ważna rzecz. Jak wygląda komunikacja prezesa zarządu kierownika sprzedaży i kierownika marketingu. A w zasadzie to w, w tej relacji z prezesem zarządu ja badam, jak wygląda cały ten ekosystem wymiany informacji między nimi. E, tak, czyli nie tylko jak to tu wygląda, ale też jak oni między sobą się e, wymieniają. To się da odczuć lub mogę złapać jakieś red flagi, nie? E, czy rzeczy, które mnie zastanowią, będę mógł je potem dopytać. Więc ja zadaję pytanie, jak wygląda strategia marketingowa, sprzedażowa. E, czasami nawet prezes zarządu mi to przysyła, nie? I mówi, o patrz, tu jest dwadzieścia stron, to jest strategia marketingowa, to jest strategia sprzedażowa, no i ja już będę szedł, no to cześć, hej, pa. A ja mówię, no, no, no dobra, <laughs> możesz iść, ale wróć, bo będę miał trochę pytań i najczęściej te pytania mam. I tu wychodzi jakby no jeden z kilku y, scenariuszy, bo te strategie mogą y, być technicznie gdzieś tam powiedzmy szablonowo dobre, ale w ogóle ze sobą niepołączone. E, mogą być poprawne technicznie, ale kompletnie niespójne ze strategią biznesową, kompletnie jej nierozwijające, tylko tak jakby strategia biznesowa sobie, strategia marketingowa sobie, strategia sprzedażowa sobie. No i wtedy to jest niepokojące, nie? E, może być też tak po prostu, że jest to jakiś, co nazywam bezczelnie, podrzędny P D F. Jakiś podrzędny P D F, który mógłby być niczym nieznaczącym notatnikiem, gdzieś tam na Google się zapisać i nic więcej, bo po prostu czasami rzeczywiście te strategie to yy, przypominają. I to, co ja też na tym etapie badam, to czy prezes zarządu naprawdę czuje te połączenie strategii biznesowej, marketingowej i sprzedażowej. Bo jeśli on tego nie czuje, bo jeśli on nie potrafi sam z siebie opowiedzieć mi, jak to wygląda, on, jeśli on zajarany tego nie mówi i nie idzie krok po kroku, w jaki sposób rzeczywiście zamierzamy konkretnie działać w tym konkre- w kolejnym roku i jak zamierzamy osiągnąć nasze cele i jak to się ma od strategii biznesowej przez marketingowo-sprzedażową, to coś już jest nie tak. To już jest coś nie tak. Ja już wtedy wiem, że mam do czynienia z czymś, z czym bardzo często mam do czynienia, czyli że yy, to, że coś istnieje lub nie istnieje, że jakiś element jest dobry lub niedobry, to jest jedno, a to jak jest to przekazywane i zrozumiane przez zespół czy kierowników, to jest jakby inna sprawa. Yy, bo powiem wprost, te rzeczy są tak kluczowe, ta strategia biznesowa i marketingowo-sprzedażowa, że jeśli ktoś taki jak prezes zarządu tego nie rozumie, nie czuje, tylko bazuje na tym, że mi przekazuje plik i nara, to, to znaczy, że kierownicy mu tego zbyt dobrze nie przekazali. To znaczy, że to we, w organizacji jest tylko teoretyczne. Zostało stworzone na potrzebę, żeby to odhaczyć. I to jest jakby taki punkt pierwszy, który ja sobie badam, tak? Czyli generalnie jest jeden scenariusz, w którym e, po prostu jest, jest zarówno te strategie są potencjalnie w porządku i, i jest to dobrze przekazane i to jest jakby scenariusz bardzo rzadki. E, I jest scenariusz drugi, w którym po prostu część rzeczy jest ok, e, część nie istnieje, część jest brudną teorią, e, tak, e, i, i tak dalej, i tak dalej, nie? Jedne elementy są dobrze, inne źle, no ale kluczowe rzeczy w tym łańcuchu po prostu zawodzą, przez co, przez co już wiem, że ta strategia nie jest realizowana, nie? I że każdy sobie rzepkę skrobie, i że każdy idzie w innym kierunku, no bo jeśli na tym kluczowym trio kierownik marketingu, sprzedaży, prezes zarządu, każdy sobie idzie w inną stronę i nie mają takiego poczucia, że te pliki są, znaczy pliki, że te strategie to jest taki wyznacznik, to co dopiero zespoły w dół? No bo jeśli ci panowie, czy panie, czy mieszanka, e, oni na tym etapie nie czują spójności, a dokładniej prezes zarządu, e, bo na razie na tym etapie, i to już mi coś mówi, nie potrafi tego dobrze opowiedzieć, nie czuje tego, no to wiem, że zespoły są kompletnie gdzieś, a jak zespoły są gdzieś, to podwykonawcy są już w ogóle daleko gdzieś i że to wszystko jest rozjechane na tym etapie. I to jest taki oczywiście, to nie kończy samego etapu badania tych strategii, bo potem jeszcze na etapie wejścia tam dalej, ja oczywiście audytuję głębiej tę strategię marketingową i sprzedażową, natomiast na tym etapie to głównie ten zakres badam, bo on mi już coś mówi, tak? On mi już coś mówi na temat tego, w jakim stanie jest firma i relacje. Czasami ewentualnie po takiej, po takim warsztacie po prostu prezes zarządu wraca do kierowników, rozmawia z nimi, zdobywa trochę informacji i gdzieś czasami tutaj się okazuje po prostu, że, że są jakieś nieporozumienia, jakieś inne spojrzenie i że generalnie no prezes zarządu uzupełnia informacje, wraca i mówi, no trochę ja zawaliłem, trochę może nie czułem, nie słuchałem, ale raczej rzadkość to jest, nie? Najczęściej Najczęściej po prostu okazuje się, że to są jakieś teoretyczne dokumenty i że prezes zarządu tak przed spotkaniem ze mną po prostu jakoś tego nie egzekwował, bo nie czuł, nie czuł tych ram, czego może wymagać, nie? Jak powinna strategia marketingowa wyglądać, a ja tutaj przypominam, w jednym z odcinków poprzednich pokazywałem, jak powinna być przedstawiana, jak powinna być też, tak powiem w cudzysłowie, bardzo ogólnie na razie, schematowo budowana, jak to powinno wyglądać, bo o tym będę też jeszcze dalej w odcinkach się rozwijał, więc yy, już jest ta świadomość i gdzieś na tym etapie ten prezes zarządu zaczyna rozumieć, czego jeszcze w tym aspekcie strategicznym brakuje i czego mógłby konkretnie od swojego zespołu wymagać. I to na razie tyle w tym mm, aspekcie audytu strategii marketingowo-sprzedażowej. Ja sobie w zależności od tego, co tutaj się okazuje, albo oznaczam sobie, że to jest ptaszek, albo oznaczam sobie, że to jest krzyżyk i jasno mówię prezesowi zarządu, co z tego wynika. A o tym, co z tego wynika, będę też mówił w kolejnych odcinkach spokojnie, Przed nami jeszcze wiele odcinków. Na dzisiaj tyle.